Cześć, nazywam się Andrzej i jestem Niemcem. Dzisiaj opowiem wam, dlaczego Einstein mnie nienawidzi. Zaczęło się to miesiąc temu. Była kartkówka z matmy i dostałem z niej 5 z minusem. Byłem kujonem z matmy, więc się nie rozpłakałem. Moi koledzy zaproponowali mi samobójstwo, więc się zgodziłem. Kulka w łeb była pierwszą opcją. Mój dziadek miał pistolet, więc chciałem go od niego pożyczyć. On za to powiedział, że mu go zabrali i jak zastrzelił nim Adolfa Hitlera. Drugą opcją było powieszenie się. Niestety, fabryka sznurków wybuchła tego samego dnia, więc postanowiłem wypić domestos. Mój kolega znalazł jakiegoś czarodzieja ze średniowiecza, więc kupiliśmy od niego domestos, wypiłem go i zacząłem latać. Wtedy przyszedł Albert Einstein. Kiedy nas zobaczył, strasznie się wkurzył i naskarżył się na moich rodziców. Oni za karę wysłali mnie na Syberię. Nie jest tam źle, tylko plus 60 stopni. Proszę, napiszcie mi w komentarzach, co powinienem teraz zrobić.